Cała ta linia opiera się na wymiennych akumulatorach. Dzięki temu, kupując urządzenie kompletne z akumulatorem i ładowarką, przyszłościowo możemy dokupywać inne urządzenia bez akumulatora i ładowarki. Należy jednak pamiętać, że większa ilość akumulatorów, jaką posiadamy, gwarantuje nam ciągłość pracy. Linia akumulatorowa A K posiada trzy różne akumulatory. A K dziesięć o pojemności siedemdziesięciu dwóch watogodzin, A K dwadzieścia o pojemności stu czterdziestu czterech watogodzin oraz A K trzydzieści o pojemności stu osiemdziesięciu watogodzin. Akumulatory wyposażone są we wskaźnik naładowania. Dedykowaną ładowarką jest A L sto jeden, natomiast możemy również wykorzystać ładowarkę A L trzysta jeden, która będzie ładowała akumulatory dwu, a nawet trzykrotnie szybciej.